Pokój i dobro, kochani. Dziś jest czwartek, dwunastego czerwca. W liturgii obchodzimy święto Jezusa Chrystusa, Najwyższego i Wiecznego Kapłana, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, w Starym Testamencie każdy kapłan, zanim złożył ofiarę za grzechy ludu, najpierw musiał złożyć ofiarę za swoje własne grzechy. Później dopiero składał ofiarę, żeby przebłagać za grzechy ludzi. Natomiast Pan Jezus był zupełnie wolny od tego, jako ten, który jest Synem Bożym, który nie popełnił żadnego grzechu, który wprost przeciwnie, On uświęca innych. Po swoim zmartwychwstaniu, kochani, Pan Jezus zaprosił również do swojego jedynego, niepowtarzalnego kapłaństwa, wiecznego kapłaństwa, również ludzi, po to, żeby byli Jego narzędziami, Jego ambasadorami. Kiedy kapłan staje w tym miejscu, w którym teraz jestem w kościele, kiedy wypowiada słowa bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje, to nie myśli o sobie, o na przykład Piotrze Kleszczu, ale myśli o Panu Jezusie, że pożycza Jego osoby, w Jego imieniu wypowiada, to jest ciało moje. Pan Jezus posługuje się tym człowiekiem. Oczywiście wiemy o tym, że nawet gdyby kapłan był grzeszny, gdyby tutaj stał właśnie w tym miejscu z wielkimi grzechami ciężkimi, to ofiara jest ważna, dlatego że to nie dzieje się mocą ofiary człowieka, kapłana, ale mocą Jezusa Chrystusa. To Pan Jezus działa. My natomiast użyczamy Mu swojego głosu, swojej osoby. Dobrze jest, jeżeli kapłan jest taki przezroczysty, jeśli jest takim czytelnym znakiem. I można powiedzieć, że w dzisiejszych czasach ma miejsce tak zwany kryzys kapłański. To znaczy bardzo wielu ludzi młodych nie odpowiada na wezwanie Pana Jezusa: pójdź za mną. I te słowa z dzisiejszego pierwszego czytania z księgi proroka Izajasza, kiedy Pan pyta, kogo mam posłać, kto pójdzie w moim imieniu, to prorok mówi, oto ja, poślij mnie. Natomiast dzisiaj wielu ludzi chciałoby powiedzieć, oto On, poślij go, albo jego, albo ją. Ja wiem o tym, kochani, że jesteście przywiązani do wielu różnych nabożeństw, do różnych liturgii, ale nic nie jest w stanie zastąpić liturgii mszy świętej. Pan Jezus jest obecny w wielu aspektach podczas Eucharystii, na przykład w zgromadzeniu eucharystycznym, gdzie dwaj albo trzej są zebrani w imię moje, tam ja jestem pośród nich. Jest obecny w swoim słowie, również jest obecny pod postacią chleba i wina. Pan Jezus również jest obecny w osobie kapłana, w który w tym momencie przestaje być prywatną osobą, ale reprezentuje Pana Jezusa. Oczywiście, żeby było jasne, nie da się zastąpić Pana Jezusa. On jest niezastąpiony. Pan Jezus wystarcza i nie trzeba Go wcale zastępować, ale można współpracować z Jego łaską.
Gdyby kapłan sobie przypisywał jakiekolwiek łaski, dary, uzdrowienia, to prawdopodobnie byłby to kapłan, który jest fałszywy, który nie jest kapłanem Jezusa Chrystusa. Natomiast Boży kapłan to ten, który cokolwiek dobrego mówią o nim, odnosi to zawsze do Pana Jezusa. Dlatego, że Pan jest jedyną osobą, która jest godna, aby ją oklaskiwać, aby oddawać Mu cześć i chwałę. Tak jak w liturgii starotestamentalnej trzeba było wielokrotnie składać ofiary, zabijać baranki, żeby przebłagać za grzechy ludu, za grzechy również kapłana. Tak Jezus Chrystus złożył jedną, jedyną, niepowtarzalną ofiarę Jezusa Chrystusa. Natomiast ksiądz, kapłan jest tą osobą, która uobecnia nie swoją mocą, mocą Ducha Świętego, żeby było jasne. Gdybyście, kochani, chcieli mnie spytać, co czuje kapłan, kiedy staje w tym miejscu, kiedy bierze chleb, kiedy bierze kielich z winem, kiedy mówi słowa konsekracji z ostatniej wieczerzy, bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje, to jest krew moja. Co czuje kapłan wtedy? To ja mogę powiedzieć, jest to dla mnie ogromna tajemnica, jest to jakieś misterium, że ja, grzeszny człowiek, dotykam świętego Pana Boga. Co więcej, przez słowa, które wypowiadam, wprawdzie nie są to moje słowa, przez słowa, które wypowiadam, Pan Jezus przychodzi tutaj na ziemię. Święty Franciszek kiedyś powiedział, że kiedy by spotkał anioła i kapłana najbardziej grzesznego, to najpierw by podszedł do kapłana i ucałował jego dłonie, dlatego że przez jego dłonie przychodzi na ołtarz, przychodzi na ten świat Pan Jezus. Powiem wam, kochani, o ogromnym poruszeniu, które przeżywam, kiedy udzielam Komunii Świętej. Staram się to robić bez pośpiechu. Kiedy biorę Komunię Świętą i mówię ciało Chrystusa i patrzę w oczy człowieka i słyszę z ogromnym przejęciem Amen. Widzę bardzo często w oczach ogromną wiarę, ogromną miłość do Pana Jezusa. To widać, to jest autentyczne, tego nie da się, to, to nie jest udawane. Natomiast czasem zdarza się, że niektórzy w sposób bardzo rutynowy przyjmują Komunię Świętą. Kiedy mówię ciało Chrystusa, przyjmują, od razu odchodzą, rozglądają się naokoło. Boli to moje serce. Być może wiąże się to z tym, że brakuje takiej świadomości, że tutaj jest obecny sam Pan Jezus w swoim ciele i w swojej krwi. I mam, kochani, do was dwie prośby. Jedna, żebyście szanowali kapłanów, nie ze względu na ich świętość. Mogą być czasem o wiele większymi grzesznikami niż wy, ale ze względu na ich posługę, że oni kiedyś odpowiedzieli Panu Jezusowi, oto ja, poślij mnie. I druga moja prośba to, żebyście modlili się o nowe powołania do kapłaństwa, do życia zakonnego. Być może ktoś z was, kto teraz słucha tego zielonego pastwiska, stanie kiedyś w tym miejscu tutaj i powie, bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje. Kiedy powie Pan z wami, kiedy będzie błogosławił w imię Pana, potrzeba wielu dobrych, świętych kapłanów. Być może jest tam ktoś po drugiej stronie tego okienka, kto czuje wewnętrznie powołanie do kapłaństwa czy do życia zakonnego. Nie wie, jak to zrobić, nie wie, czy Czy da radę? Jeśli odpowiesz Panu Jezusowi tak, to On da Ci wszystkie potrzebne łaski do tego, żebyś tę misję wypełnił. Co więcej, będziesz miał ogromną radość w sercu, że jesteś właściwą osobą na właściwym miejscu o właściwej porze. Na zakończenie, kochani, z tego miejsca przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.